Szanowni Państwo, w imieniu wojewody wielkopolskiego pana Michała Zielińskiego witam na naszym spotkaniu panią minister Annę Łukaszewską-Trzeciakowską, podsekretarz stanu w Ministerstwie Klimatu i Środowiska. Jest także z nami pani Beata Hanyżak, starosta szamotulski. Pani minister, bardzo proszę o zabranie głosu.
Szanowni Państwo, rzeczywiście dzisiaj rozmawialiśmy w siedzibie wojewody tutaj wielkopolskiego na temat sytuacji Szamotuł, która w rzeczywiście jest trudna, dotycząca zaopatrzenia gminy, mieszkańców, powiatu w ciepło. Sprywatyzowana spółka wpadła w kłopoty finansowe, decyzje biznesowe się na to przełożyły. Z naszego punktu widzenia istotne jest to, żeby wszyscy mieszkańcy oraz instytucje wrażliwe, szkoły, szpitale miały zapewnione ciepło i nad tym pracujemy z samorządem, z wojewodą. I mogę Państwa o jednym zapewnić, niezależnie od tego, jak decyzje biznesowe spółki się potoczą i jakie będą miały konsekwencje, ciepła mieszkańcom nie zabraknie.
Szanowna Pani Minister, bardzo dziękuję za zaangażowanie w kwestii dostaw też ciepła do, do Szamotuł. Szanowni Państwo, jedenastego stycznia właśnie poruszyliśmy informację tutaj, która była ta informacja skierowana bezpośrednio z P G N I G, że zagrożone są dostawy ciepła do, do Szamotuł. Od razu zostały podjęte działania w tym, w tym kierunku, ażeby wyjaśnić tę sytuację. Szereg, szereg spotkań. To dzisiaj zbliżać nas do, do tego, do tej pewności, bo nam przede wszystkim chodzi o tym, jak wspomniała również pani minister, o to, żeby tego ciepła mieszkańcom Szamotuł nie zabrakło. Zgodnie z ustawą o samorządzie gminnym, zgodnie z prawem energetycznym za, za zabezpieczenie ciepła mieszkańcom odpowiada samorząd gminny, ale też w tym przypadku akurat przede wszystkim kierujemy swoje oczekiwania w stosunku do firmy, która została, która kupiła przedsiębiorstwo energetyki cieplnej w dwa tysiące trzynastym roku. Myślę tutaj o kogeneracji Zachód, kogeneracji Poznań, ażeby wzmogła działania, zintensyfikowała działania mające na celu przedstawienie takich dokumentów, które pozwolą na dalsze funkcjonowanie w tym, w, w tym obszarze. Ja
Przedstawicieli instytucji, które też zasilane są przez kogenerację. W przypadku powiatu są to trzy szkoły ponadpodstawowe, w tym zespół szkół specjalnych. Bardzo dziękuję dzisiaj za konkretne spotkanie, za rozmowy, za bieżącą współpracę w tym temacie z panem wojewodą wielkopolskim i liczę, że do końca tego tygodnia będziemy mogli mieszkańcom przekazać dobre informacje. Dziękuję.